Zakończyłem już dietę z Body Chiefem, tak jak było planowane. Zamówiłem ją na tydzień, nie przedłużałem, nie widziałem potrzeby. Nawet się cieszyłem, że dieta już się kończy. Mm, ostatecznie wniosek jest taki, że nie jest to dieta dla mnie, nie jest dla mnie ona wygodna, wręcz przeciwnie. Yy, zmusza mnie do jedzenia pięć razy dziennie, co nie, wiedzia-, nie, nie, nie myślałem nawet, że będzie dla mnie problem, bo ja przecież lubię jeść. Ale jednak pilnowanie tych pór, żeby za późno tego nie zjeść, za wcześnie tego nie zjeść, też kolacji nie chciałem jeść później niż dziewiętnasta, bo wiem, że im później się ją zje, tym gorzej no, yy, dla diety samej. Mimo deficytu kalorycznego, tutaj już mogę powiedzieć wagę, schudłem pół kilograma. Pół kilograma to jest margines typu wysrasz się, nie wysrasz się. <laughs> Tak ordynarnie mówiąc, ale no taka jest prawda. Z tego, co jeszcze usłyszałem w międzyczasie, to takie diety są skonstruowane tak, że organizm najpierw się do nich przyzwyczaja, dopiero później widać efekty, więc tydzień to jest zdecydowanie za krótko, żeby powiedzieć cokolwiek. A natomiast y, co do utraty wagi, natomiast co do tego, czy ta dieta jest dla mnie wygodna i przystępna, to mogę powiedzieć z całą stanowczością, że nie. Dużo bardziej wolę zjeść dwa posiłki dziennie, yy, ciut większe, mm, ewentualnie trzy mniejsze i chodzić nawet do sklepu dwa, trzy razy dziennie, żeby po prostu sobie patrzeć na promocję, na co mam ochotę akurat, albo coś nowego wytestować. Ja to widzę, ja to biorę, kupuję i idę do domu i to jem. Mm, niż mieć taką stertę plastiku ze sobą i z góry narzucony jadłospis. Y, pokażę wykres może mojej wagi. Wagi od dwudziestego drugiego kwietnia, kiedy po raz kolejny wziąłem się za odchudzanie. Jak widać, moja droga do tego, żeby schudnąć, jest równie skuteczna, jak nie bardziej skuteczna niż tydzień z Body Chiefem, który miałem tutaj ze sobą. Nie będę zdradzał szczegółów, w jaki sposób ja to robię, to pozostawię dla siebie na razie może. Jeszcze jedna rzecz, mam bardzo wielką słabość co do jednego. Tu właśnie będę teraz pokazywał do czego. To jest moja wielka słabość. Ja naprawdę uwielbiam, uwielbiam jeść rzeczy, które umożliwiają mi zastosowanie przeróżnych sosów. I uwielbiam kupować nowe sosy, uwielbiam je testować. Uwielbiam jeździć do wielkich supermarketów, yy, i po prostu brać, brać wszystko, czego jeszcze nie jadłem, czego nie próbowałem. Praktycznie zawsze sosy mi bardzo smakują, może poza sosem tzatziki, który miał być do mięsa, a ja postanowiłem go użyć do tostów i na tym się trochę przejechałem. Yy, przepraszam. Także to jest moja lodówka, tak wygląda. Mm. O Jezus. To powinienem przez chusteczkę trzymać, ale jak już, to zaraz sobie umyję ręce. Polecam, ale tylko dla naprawdę twardych zawodników. I tutaj akurat aktualny stan mojej lodówki wygląda tak.
E, także ja staram się kupować rzeczy, z którymi będę mógł skonsumować te sosy, bo tak jak wiadomo, też przydatność do spożycia jest ograniczona, na przykład kielecki już jest po terminie. E, tak, także dlatego też Body Chief nie był dla mnie. <laughs> Nie było tam z czym użyć moich kochanych sosów cudownych. Mm. Co do ceny, no to cena też jest dosyć duża. No ja nie wydaję pięćdziesiąt pięć złotych dziennie na jedzenie, ja wydaję dwadzieścia, może trzydzieści, ale nie pięćdziesiąt pięć. Także też niestety, no chociażby z tego względu, ze względu oszczędnościo-, oszcz-, oszczędnościowego nie zamawiałbym tej diety na, na co dzień tak normalnie. Yy, ale co do planów jeszcze. Już powiedziałem, że Body Chief niestety, yy, nie przypadł mi do gustu, ale jeszcze bym chciał wrócić do tego cateringu dietetycznego z jednym eksperymentem. Ponieważ ja miałem dietę tysiąc pięćset kalorii standard. Mm, przy czym tutaj pokazuję mój plan treningowy, proszę bardzo. Tak wyglądały moje dni, podczas których, y, przeprowadzałem tą dietę Body Chief. Jak widać według Endomondo, co nie jest może miarodajne bardzo, ale według Endomondo spalałem po co najmniej tysiąc kalorii dziennie. Dieta obejmowała tysiąc pięćset kalorii, y, dziennie posi-, w posiłkach, tak? A moja podstawowa przemiana materii wynosi jakieś dwa tysiące kalorii. No więc powinienem chudnąć w oczach tak naprawdę, mimo a tak się nie działo. Więc chciałbym do, dolać oliwy do ognia, że tak powiem. I ku-, i zakupić sobie dietę, ale to może w, pod koniec tego roku. Nie będę tego za szybko robił, bo teraz ch-, zależy mi na tym, żeby, żeby do czasu jakichś wyjazdów wakacyjnych jeszcze zrzucić swoi-, swoim sposobem te parę kilogramów. E, ale później gdzieś po wakacjach możemy zrobić dietę Body Chief Sport trzy tysiące kalorii dziennie. Coś takiego mi chodzi po głowie. To wtedy chyba wychodzi osiem tych dziennie, no ale jak sobie na tydzień wezmę, no to udźwignę to, e, ten koszt. E, i wtedy bym zobaczył, ile przytyję, a może nie przytyję. I oczywiście też codziennie byłyby sport, przynajmniej taki jak jest, przynajmniej taki jak, jak był podczas tej diety. No i teoretycznie wtedy plus moja podstawowa przemiana materii to powinna się waga utrzymywać na zero. Kiedy będę spożywał trzy tysiące kalorii, będę spalał codziennie trzy tysiące kalorii. I to powinno być na zero, ale zobaczymy, bo z dwa razy mniejszą dietą moja waga wcale drastycznie nie spadła. To będzie jeden test. Drugi test to jest dieta Huel, którą przeprowadzę troszkę szybciej. Huel, nie wiem, czy ktokolwiek słyszał o tym. Yy, może tutaj podam zdjęcie, co to jest ten Huel. Ale o tym, czym jest Huel, może opowiem już w materiale, gdzie będę nakręcał tę dietę Huel. Yy, no i co jeszcze miałem? Tutaj mam podpowiedź. Co jeszcze miałem powiedzieć? Sosy, wykres, zmiana wagi, moja własna dieta, o której nie chcę powiedzieć, dieta sport i Huel i wszystko.
To by było wszystko, to by było na tyle. Nie wiem, czy zrobię najpierw dietę, czy będzie jakiś wyjazd, ale ten kanał ogólnie będzie taki diety, jedzenie, wyjazdy, bo w sumie to jest, to mnie interesuje, to, to lubię robić, więc w takim, w takiej formie będę utrzymywał materiał tutaj. Niby nakręciłem jakiś unboxing odkurzacza, który kupiłem ostatnio, unboxing y, osłony na kamerkę Sony F D R, która się rozbiła w Turcji, ale to jest wszystko taki pitu pitu, tak naprawdę na, na, na tych rzeczach się nawet nie znam, więc po co będę cokolwiek mówił. No to tyle. Do następnego w takim razie.